Яко, я не зрозумів. Ти розповідаєш про місцевих жителів із Луганська, які прибувають до вас туди у табір. З якою метою за допомогою просто за єжою за харчуванням, за такими речами, як хемія, якісь костика. tam niczego nie ma. Separatysty korzystają z e, pomocy e, miejscowych życieli, ale oni im nie dają jeży. tam nawet chleba nie ma w urzędzie. I e, ludzie, nieznajomieni, które, no, za e, Ukrainą, a nawet prosto, na, które nie nie, nie, nie chcą wkluczać w oni znają, od kuda można przyjeżdżać, gdzie bataliony, gdzie baza ukraińskiego wojska i oni przyjeżdżają po prostu za dopomogą. E, tu e, batalion, który, e, to batalion Eidar, na przykład, w niego baza, że nie tylko w jednym miejscu. W niego baza wszędzie, gdzie win e, zapistaj następny Gorad. I oni tam, jak oni znajdują się w Sile ile w Goradzie. Kiedy przyjeżdża humanitarna pomoc dla batalionu, dla biców, żeby przywieźć im jeżu, harczowania, to pomoc przywozi na to bliżej, żeby przywieźć to także dla miężnych życieli. Tymu, tam niczego nie ma. I miężne życieli przychodzą, przychodzą do maszyn, przyjeżdżają na bazu po prostu za pomocą, za jeżu, za chlebem. ponieważ niczego nie ma.